Tołwiński.
Krzysztof Tołwiński, Federacja Gospodarstw Rodzinnych. Szanowni Państwo, Panie Ministrze, 3 lata rządów Prawa i Sprawiedliwości, 3 lata niszczenia polskiej wsi w nieudacznym zwalczaniu afrykańskiego pomoru świń. Panie Ministrze, co mamy po tym okresie trzyletnim? ASF miewa się bardzo dobrze, dzików przybywa, gospodarstw ubywa, cena świń 3,50, 3,60, co jest dramatem, wstydem dla was, że w kraju europejskim doprowadzamy do takiej ceny i rolnicy w czwartek na blokadach, w piątek i w dniu dzisiejszym na blokadach. I to tylko zaznaczam, że jest, panie ministrze i szanowni rządzący, początek będziecie mieli. Nikt tego nie zniesie. Mamy póki co 180 parę tysięcy tak zwanych siedzib, stad produkcji trzody w obecnej Rzeczpospolitej. Przypominam, że z 250, 260, no ale w redukcji jesteście dobrzy. To jest stan na dzień dzisiejszy. I na przykładzie województwa podlaskiego powiem Państwu, co grozi całej Rzeczpospolitej, żebyście nie bagatelizowali i parlamentarzyści z poszczególnych także regionów, bez względu czy to opozycja, czy obecnie rządzący, zniszczycie polskie rolnictwo, zniszczycie strukturę gospodarstw rodzinnych i zostawicie tak zwany tucz nakładczy i szajs, który się sprzedaje i dzisiaj szajs jest dostępny w sklepach polskim konsumentom. I województwo podlaskie. 2006 rok, 900 tysięcy sztuk trzody chlewnej, 2010 650 tysięcy sztuk trzody chlewnej, 2018 obecny rok 270 tysięcy sztuk trzody chlewnej. Siedziba stad, czyli ile gospodarstw było? 2006, tam gdzie było prawie milion sztuk trzody, 30 kilka tysięcy, rok 2010 24 tysiące, rok 18 4 tysiące. A jak się zwalcza, panie ministrze, i cała ta pańska ekipa rządowa, afrykański pomór świń, to odsyłam was, a jestem mieszkańcem województwa podlaskiego, po sąsiedzku, na wschód, najlepsze przykłady, do obwodu grodzieńskiego. Dane, którymi dysponuję, są danymi Polskiego Głównego Urzędu Statystycznego, czyli polskiej instytucji. To nie Łukaszenka tworzy, nie Łukaszenka robi. Rok 2010, pozycja wyjściowa, Republika Białoruska, trzoda chlewna, w moim obwodzie grodzieńskim to jest podobne. Grodzieński, województwo podlaskie są to podobne. Trzoda chlewna 748 tysięcy sztuk. W Polsce w tym czasie, w moim województwie podlaskim 602 tysiące. Rok 16. Już przypominam, po ASF-ie, gdzie my redukujemy, gdzie ci Białorusini nic nie potrafią, nic nie robią. Stan trzody chlewnej, bo chyba po to zwalczamy, żeby była trzoda chlewna. Czy w odwrotnym kierunku? No to jeśli w odwrotnym, to dobrze robicie. Trzoda chlewna, Republika Białoruska, 710 tysięcy, rok 16, Polska 320. Obecnie 740 tysięcy, my, tak jak mówiłem, 270. Czy Państwo nie widzicie, Uczcie się, że oni opanowali, że w dalszym ciągu utrzymują taki sam poziom produkcji trzody chlewnej, wręcz zwiększają. A myśmy ograniczyli o 300-400%. Więc co się dzieje? Po co jesteście tym rządem? A dlaczego to się dzieje? Dlatego się dzieje, bo pan tutaj główny inspektor weterynarii opowiada nam o chłodniach. Panie inspektorze, pan się przejedź w Rzeczpospolitą, pan zobacz, co się... Myśliwi to powiedzą. Co się dzieje z dzikiem strzelonym? Gdzie on jest patroszony? Przeważnie wiemy. Dobra, niech będzie przy tej chłodni. A jak te chłodnie wokół zabezpieczone? Przecież inkubator wirusa jest przy tych chłodniach. Co wy robicie? Po co są te chłodnie? Jaki jest kontakt w tym czasie? My was prosimy o jedno. Czy cena kilograma dzika jest aż tak cenną, żeby cały ten cyrk, chłodnie, nie wiadomo co robić, badania? Ludzie kochani, wyrywkowo sobie pan profesor tam siedzi, wie o co chodzi, więc robi wyrywkowo sobie badania tego dzika. Utylizujcie, utylizujcie nawet prostymi metodami na miejscu i dopiero faktycznie realnie zaczniemy się pozbywać tego wirusa z tak zwanego środowiska. Następna sprawa. Dlaczego rolnicy, panie ministrze Giżyński, pan Polak, katolik, i proszę się nie obrażać, jestem Polakiem katolikiem i to nie jest wyzwisko i nie wyobrażam sobie, żeby tak czynić z rolnikami, muszą po sądach biedni za jakieś 12-14 tysięcy, jakiś tam Wasiluk spod Białej Podlaskiej, domagać się to, co im jest im należne? Czy wy wstydu nie macie? Dlaczego rolnicy, którzy zostali, taki jak pan Szarejko w województwie podlaskim, protokołem stwierdzone, straty chyba za 15 rok spowodowane przez szkody łowieckie na 600-700 tysięcy, czyli nastąpiła klęska. Dlaczego wy nie potraficie tego załatwić? Dlaczego ten człowiek lata się dobija, jest zrujnowany? Ostatnie zdanie, jeśli panie przewodniczący można, oczywiście za obiekty specjalistyczne wyłączone. Jak wy nas traktujecie? Jak ostatnich dziadów, ludzi podrzędnej kategorii? Czy pan rozumie, co to obiekt specjalistyczny na trzodę postawiony za kilkaset tysięcy i dzisiaj stoi wyłączony? I co ja mam tam, króliki, wasze owce, zioła hodować? Natomiast proszę też, panie ministrze i szanowni parlamentarzyści, przyłóżcie się. W krajach cywilizowanych, żeby nie tylko ze względu na ASF, ale tę strukturę, które żeście naruszyli gospodarczo jako rządzący, żeby doprowadzić do dalszego, powstrzymać ten upadek. Już nie mówię o programie odbudowy przez rząd pogłowia trzody chlewnej, jednocześnie dla nas bezpieczeństwa żywnościowego, bo tylko 60 czy 50% już zabezpieczamy, żebyście naprawdę poważnie potraktowali to, co i pan przewodniczący Jarosław Sachajko mówi. Mechanizm cen rekomendowanych. Ludzie, to działa. Odsyłam was do Francji, do innych państw, zrozumcie. Tylko mechanizm cen rekomendowanych, którzy honorują wszyscy, jest w stanie dzisiaj uchronić przed dalszym upadkiem i nie obrażać ludzi ceną poniżej 4 zł. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę.
Stanisław Pawluk.